Święty Mikołaj nie będzie w tym roku ograniczony poprzednimi covidowymi obostrzeniami. Tym razem poza swoją obecnością u dzieci w ich domach pojawi się też w publicznych przestrzeniach. I tak jak to bywało przez wiele wcześniejszych lat, pojawi się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury.
6 grudnia zapraszamy nasze bolesławieckie maluchy na Świętego Mikołaja do Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. W tym dniu od godziny 16 do 18 dzieci będą mogły sobie zrobić zdjęcie ze Świętym Mikołajem, z reniferem, z choinką, przy której tutaj stoimy. Oczywiście jest to też okazja do tego, żeby można było im wręczyć okolicznościowe prezenty.
Te oczywiście muszą być uzgodnione z Mikołajem przez rodziców dzieci. Ale to już sprawa, która nie zajmuje samych obdarowywanych.
Liczymy na to, że rodzice wykorzystują tę szczególną scenerię do tego, aby dzieci poczuły się tak jak w Finlandii, tam gdzie jest ojczyzna świętego Mikołaja. Ten czas traktujemy jako okazję do zaproszenia dzieci i rodziców do naszych warsztatów, które odbywają się w Boku. Czekają na Państwa instruktorzy z warsztatów tanecznych i teatralnych między godziną 16 a 18.
Dodatkowy element w tym czasie związany będzie ze świąteczną ofertą Bolesławieckiego Kina Forum.
W kinie mamy repertuar typowo dziecięcy i tam będziecie Państwo mogli zobaczyć najnowsze produkcje, które na pewno spotkają się z dużym zainteresowaniem naszych najmłodszych widzów. Serdecznie zapraszamy.
Również we wtorek prezent mikołajowy dla dzieci przygotował Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. O godzinie 14 ruszy bowiem na ośrodku wodnosportowym przy ulicy Spacerowej miejskie lodowisko.